Z tej strony JABBAXD. Dzisiaj otworzymy sześć saszetek Fortnite, ale zanim przejdziemy do odcinka, chciałam pozdrowić Konrada y, za dodany komentarz i chciałam powiedzieć, że zostawiłem u niego suba, więc pozdro. Y, no to otwieramy sześć saszetek. Dobra, pierwsza. Czekajcie. Dobra. I co to jest? Jakiś chyba robot, jeśli dobrze widzę. Rzadki, więc naprawdę spoko. No, powtórka, szkoda. Powtórka. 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 Ale tego nie mamy. Dobra, no to kolejne. Dobra, otwieramy. Uuu, o nie, powtóra. I to rzadkiego jeszcze. Mamy. Nie mamy, to spoko. I co to jest? Kilof nie mamy. No broń mamy, ale no może się przydać. Ale tu była dobra saszetka. Nic nie mamy z tego. Oprócz tej jednej karty rzadkiej. No to teraz to. Zostały nam jeszcze trzy. To będzie taki krótszy unboxing file, bo chcę też na inne odcinki sobie zostawić. Dziękuję za sto pięćdziesiąt chyba tam łapek w górę pod tamtym filmem. O, jakiś gościu. Spoczko. No nie. Pistolet mamy. Mamy. Ej, to chyba mamy, to chyba mamy. I to z tego sezonu nawet. Chyba. Mm, to mamy. I to mamy. Trzy saszetki już pozostały nam tylko. Więc no szkoda, że tak mało, ale muszę tak zrobić. Dobra, otwieramy następną. I co to jest? Epicką kartę mamy. Naprawdę fajnie. Rzadką. Wyścigówkę i znów ta broń. No nie, co, co się dzieje? Nie mamy na szczęście tego, takiej karty obrazkowej. No i ją, czyli dwie, szase, dwie saszetki. No to teraz tą, ostatnią. Dobra. Przedostatnia i czy to jest legenda? No nie, rzadka. No powtórka, powtórka. Nie mamy. Spoko. Nie mamy. Zabieramy się już za szóstą saszetkę, więc ją otwieramy. I oby była legendarna.
No właśnie, ta sama znów. Taka, to fajny skin, ale już nie chcę mieć go tyle. W powtórkach mam go. Mam kilof. No, nie mam obrazka. Nie mam obrazka. No, to już mam. I ostatnia saszetka. No to teraz ta. Wpadła mi do rąk. To otwieramy. A zapomniałam wam powiedzieć, że one są rok temu zostały. To nie są najnowsze, bo najnowsze dużo kosztowały. I co to jest? Jest epicka karta. No nieźle. Rzadka karta. Niepospolita. To też tego nie mamy i to mamy akurat. Ale te obrazki chyba nie mamy. Ale to już byłby koniec tego odcinka. Jeśli chcecie kolejny odcinek z, z unboxingu kart Fortnite, zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. To by było na tyle z tego odcinka, więc pa!